I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up on the attack. Baby, I'm bad. I just wanna get caught up in this life. I'm crazy, I'm mad, doing no cap. Only God.
Cześć, hej, witajcie z mojego pokoiku na waszym, naszym kanale w to niezwykle gorące lato. Dzieje się bardzo dużo. Nie sądziłem, że w ciągu właściwie tygodnia będę nagrywał już trzeci materiał poświęcony księdzu Piotrowi Glasowi i tej sprawie, która go dotyczy, tych wszystkich zarzutów, które wobec niego zostały wytoczone, przedstawione, tej sprawy, o której wiemy, o której słyszeliśmy, a wciąż pojawiają się nowe wątki. Chcę was dzisiaj zapoznać właśnie z tymi nowymi wątkami. Zanim to zrobię, to odwołam się do książki Na rozdrożu. Jaka jest przyszłość naszej wiary? Jest to książka napisana przez byłego sekretarza Benedykta szesnastego, arcybiskupa Georga Gänsweina, który kiedyś pracował w Kongregacji Nauki Wiary. I arcybiskup, ów niemiecki duchowny, doktor teologii, rozważając, ta książeczka jest w sklepiku moc słabości kropka p l, bardzo mocna, ponieważ tutaj są no, takie informacje zakuluarowe dotyczące tego wszystkiego, co się wokół papieża Benedykta szesnastego działo, łącznie z błyskawicą, prawda, kiedy papież Benedykt szesnasty ustępował. I arcybiskup wyjaśnia no, fakt, fenomen, że tak powiem, tej błyskawicy, fakt, fenomen, no myślę, że, że, że wiecie, co mam na myśli. Ym, przyszłość Kościoła, no dobra, ale to nie o tym. Również wypowiada się na temat nowej ewangelizacji i tego, w jaki sposób nieść Słowo Boże, czy w ogóle jesteśmy, czy współczesny człowiek potrzebuje Słowa Bożego. Ludzie będą ostatecznie znajdować w Biblii to, czego w niej szukają. Jeżeli niczego w niej nie szukają, niczego też nie znajdą. Jeżeli szukają w niej tylko faktów historycznych, znajdą tylko historię. Jeżeli szukają w niej Boga, znajdą go, jak słusznie stwierdził kiedyś poeta. Słusznie nazywa się Biblię Pismem Świętym. Kto utracił swego Boga, może go na nowo odnaleźć w tej księdze, a kto nigdy go nie znał, ten poczuje w niej tchnienie boskiego słowa. Dlaczego posługuję się tym fragmentem? Ponieważ no, nasza, nasz rozum, nasze serce są po grzechu pierworodnym, jak to ja zwykłem określać, popsute, to znaczy yy, często oceniamy rzeczywistość po swojemu, prawdę oceniamy po swojemu i zazwyczaj to, czego szukamy, że tak powiem, znajdziemy nawet tam, gdzie obiektywnie tego czegoś nie ma. Zobaczcie, arcybiskup napisał, że w Biblii każdy znajdzie to, czego szuka. Jeżeli ktoś szuka w Biblii tylko faktów historycznych, znajdzie fakty historyczne ze Starego Testamentu na przykład i będzie się nimi posługiwał przeciwko Bogu, mówiąc, o, Bóg się zgadzał na wojny, jak to jest możliwe? Bóg, który jest miłością, dopuszczał wojny, wojny religijne. Jeżeli ktoś szuka Słowa Bożego, Słowa Prawdy, to również w Biblii je znajdzie.
Jeszcze jeden fragment z tej książki. Aby nowa ewangelizacja rzeczywiście się zakorzeniła i rozkwitła, aby stała się sercem Kościoła, biskupi i kapłani muszą dostrzec swoje pierwszorzędne zadanie w głoszeniu Słowa Bożego i tę posługę całym sercem wypełniać. Całym sercem wypełniać. Kapłani są, że tak powiem, wraz z biskupami, jako ich pomocnicy, są na pierwszym froncie, w pierwszym rzędzie w walce ze złem, może źle powiedziałem, nie w walce ze złem, po prostu w głoszeniu Słowa Bożego. No i ci, którzy są na przedzie, zawsze będą obrywać, ale czasami, no właśnie obrywamy z powodu tego, że prawdę przyjmujemy albo prawdę fałszujemy. Jako wiarygodny głos Ewangelii biskupi i kapłani mogą przekonać tylko wtedy, gdy sami pozwolą się dotknąć Słowu Bożemu i karmią się nim. Muszą najpierw być uważnymi słuchaczami Słowa, aby mogli być także wiarygodnymi Jego sługami. Są to winni wszystkim ludziom, którym głoszą Słowo Boże jako słowo życia wiecznego, jak to mówi święty Jan w swojej Ewangelii w rozdziale szóstym, wersecie sześćdziesiątym ósmym. Centralnym zadaniem nowej ewangelizacji jest bowiem umożliwienie doświadczenia Bożego Słowa. Głównym celem ewangelizacji jest niesienie Słowa Bożego tak, aby inni w Słowie Bożym mogli odnaleźć żywego Boga. To jest główne zadanie każdego biskupa i każdego kapłana. I sprawowanie sakramentów świętych. Natomiast sakramenty święte i Słowo Boże to są te dwie posługi, które biskupi i kapłani niosą. Natomiast każdy kapłan musi najpierw zacząć od tego, aby sam się karmić Słowem. Słowem, które daje życie, i ten wtedy kapłan wiarygodny, bo karmiący się Słowem, Słowem życia, również niesie życie i prawdę wszędzie tam, gdzie go dociera, czyli tam, gdzie go Kościół posyła. No i jeżeli chodzi o posłanie, o posyłanie kapłanów przez Kościół, to ukazał się materiał dość ciekawy, rozmowa z kanclerzem Polskiej Misji Katolickiej w Anglii i Walii, który posłużył, posłużył się takim sformułowaniem w kontekście księdza Piotra Glasa. Ksiądz Glas nie jest polskim egzorcystą. I nagle pojawiło się w komentarzach, jak tak możesz mówić, księże, że nie jest polskim egzorcystą? Przecież jest polskim egzorcystą. Uwaga, ksiądz Piotr Glas nie pracował w polskiej diecezji, nie pracował, że tak powiem, dla polskiego kościoła, natomiast pracował dla kościoła brytyjskiego, byśmy powiedzieli angielskiego, i tam pełnił posługę egzorcysty, ale, i teraz, żeby to wyjaśnić, co powiedziałem, to posłuchajcie dalej. Określanie księdza Piotra Glasa mianem polskiego egzorcysty czy polskiego księdza, takie określenia pojawiły się ostatnio w mediach, nie odpowiada prawdzie. Zwraca na to uwagę ksiądz Artur Strzępka, kanclerz Polskiej Misji Katolickiej w Anglii i Walii. Ciekawe, co się dzieje wokół księdza Piotra, znaczy ciekawe jest to i jest dość smutne, co się dzieje wokół sprawy księdza Piotra Glasa, a właściwie wokół jego osoby. Oto wszyscy Nagle zaczynają się przerzucać odpowiedzialnością, mówiąc, to nie był nasz kapłan, to nie był przez nas posłany kapłan, my go nie znamy, on u nas nie pracował. Bo słuchajcie dalej, co, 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 co. Artykuł jest niesamowicie ciekawy, żeby to zrozumieć, co powiedziałem w kontekście tego, że ksiądz Piotr Glas nie jest polskim egzorcystą, to czytam. Na to, że oskarżony o wykorzystywanie małoletnich ksiądz Piotr Glas nie jest polskim księdzem, zwracał już uwagę redaktor Tomasz Krzyżak w tekście, który opublikowaliśmy na stacji siedem. Korzystam z portalu stacja siedem kropka p l. Przypomnijmy, że ksiądz Piotr Glas urodził się w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym w Rabce Zdroju, czyli, że tak powiem, jest Polakiem, rodowitym Polakiem, zgadza się. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim wstąpił do Towarzystwa Chrystusowego dla Polonii Zagranicznej. Nie dla, nie w Polsce, tylko dla Polonii Zagranicznej, jako, że tak powiem, misjonarz nie, nie, pracujący na misjach poza Polską. Święcenia kapłańskie otrzymał w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim zgodnie z misją zgromadzenia został skierowany do pracy do Anglii wśród Polonii. Czyli od samego początku ksiądz Piotr Glas pracuje w Wielkiej Brytanii. Pracuje tam jako nie polski ksiądz, no bo nie pracuje w polskim kościele, ale pracuje dla Polonii angielskiej, brytyjskiej, Polonii w Anglii. Pod koniec dwa tysiące pierwszego roku samodzielnie i dobrowolnie poprosił przełożonych o przejście do diecezji i odejście ze zgromadzenia. Ksiądz Piotr należał do, gromadze-, do Zgromadzenia Towarzystwa Chrystusowego i w dwa tysiące pierwszym roku prosi o odejście, o przejście do diecezji, żeby stać się, jak to się mówi, kapłanem diecezjalnym. Po zasięgnięciu opinii miejscowego biskupa władze Towarzystwa Chrystusowego takie pozwolenie wydały. Po wypełnieniu procedur w dwa tysiące drugim roku ksiądz Glas stał się członkiem prezbiteratu diecezji brytyjskiej i podjął pracę duszpasterską na wyspie Jersey. Nie sprawował tej posługi w żadnej placówce misyjnej Towarzystwa Chrystusowego. Informację tę przekazał redaktorowi Tomaszowi Krzyżakowi z Rzeczpospolitej rzecznik prasowy Chrystusowców ksiądz Marek Grygiel. Poinformował też, że w okresie, gdy ksiądz Piotr Glas był członkiem zgromadzenia, nie odnotowano jakichkolwiek skarg, zarówno przełożonych, jak i świeckich, na jakiekolwiek ewentualne niewłaściwe zachowania tego księdza, a tym bardziej czyny o charakterze, ha, przepraszam, charakterze nadużyć czy przestępstw o podłożu, wiemy jakim. A zatem ksiądz Piotr Glas pracuje jako duszpasterz w diecezji Portsmouth. Przez jakiś czas pełnił też posługę egzorcysty, zgadza się, ale nie był egzorcystą polskim, polskim kapłanem, tylko pełnił tę posługę jako egzorcysta w Wielkiej Brytanii.
W Anglii. Zarzuty mu postawione, oskarżony jest no, o dziesięć przestępstw natury, wiemy jakiej, wobec no, małoletnich. Dotyczą lat dwa tysiące dwa do dwa tysiące osiem, czyli zobaczcie, łącząc fakty, pod koniec dwa tysiące pierwszego roku samodzielnie i dobrowolnie prosi przełożonych o opuszczenie Towarzystwa Chrystusowego i przejście do diecezji. I te zarzuty dotyczą już lat dwa tysiące dwa do dwa tysiące osiem, kiedy jest kapłanem nie w Towarzystwie Chrystusowym, ale w diecezji, w diecezji brytyjskiej, kiedy pracował na wyspie Jersey. Po dwa tysiące dziesiątym roku zaczął być znany jako kaznodzieja i rekolekcjonista, prowadząc głównie za pośrednictwem internetu niezwykle bogatą działalność duszpasterską. Jest autorem poczytnych książek, to wiemy. piętnastego października dwa tysiące szesnastego roku wziął udział w Wielkiej Pokucie na Błoniach Jasnogórskich, modlitwie przebłagalnej za grzechy narodu polskiego, gdzie prowadził modlitwę o uwolnienie Polski od działania złego ducha. Wiele wskazuje na to, że aktywność duszpasterska księdza Glasa w języku polskim nie była szerzej znana diecezji, w której posługiwał. Jak dowiedziała się nieoficjalnie Katolicka Agencja Informacyjna, duszpasterstwo w języku angielskim, które prowadził, nie wyróżniało się i nie było w nim tych akcentów, które charakterystyczne były dla jego nauczania w rodzimym języku, czyli nauczając w języku angielskim, no nie posługiwał się takimi sformułowaniami, takim, taką retoryką, jaką się posługiwał w, występując chociażby w internecie. To były jakby dwie różne formy przekazu, czy też dwa rodzaje treści, jakimi się posługiwał, czyli trochę inaczej ewangelizował w internecie ksiądz Piotr, a trochę inaczej, mówię trochę, bo nie wiem, jak to inaczej zdefiniować, ewangelizował, będąc kapłanem takim stacjonarnym właśnie w diecezji brytyjskiej. Nie wiemy dokładnie, od kiedy ksiądz Glas nie pełni formalnie posługi egzorcysty. To jest ciekawe, że nie wiemy tego, od kiedy nie jest egzorcystą. Przecież jest to do sprawdzenia. Nie wiemy, od kiedy jest, nie jest egzorcystą. Bardzo, to jest no, znak zapytania, o co chodzi. Według informacji przekazanych polskim biskupom pierwszego grudnia dwa tysiące siedemnastego roku przez księdza prałata Stefana Wylężka, rektora Polskiej Misji Katolickiej w Anglii Walii, w tym właśnie czasie już jej formalnie nie pełnił. Rzecznik Konferencji Episkopatu Polski ksiądz Paweł Rytel-Andrianik w specjalnym oświadczeniu w związku z licznymi pytaniami na temat księdza Glasa podkreślił wówczas, że ksiądz prałat Wylężek przytaczał w piśmie różne opinie na temat działalności księdza Piotra Glasa. Zaznaczał jednak, że praca księdza Glasa jako kapłana diecezji angielskiej w żaden sposób nie podlega jego ocenie. Czyli tu jest trochę tak, jakby Każda strona umywała ręce. I coś jest rzeczywiście charakterystycznego, że biskupi zazwyczaj zabierają głos jako biskupi miejsca, a nie biskupi Kościoła Powszechnego. To jest zastanawiające. Stanowiska wobec posługi księdza Glasa nie zajął również polski episkopat. Prawdopodobnie posługa księdza budziła jednak wątpliwości. W ramach swojej pracy w diecezji Portsmouth przebywał on w pewnym momencie na rocznym urlopie, po czym został skierowany do parafii pod wezwaniem świętego Józefa w Reading i w tym czasie nie pełnił już posługi egzorcysty. Warto podkreślić, że wbrew pojawiającym się niekiedy błędnym informacjom, parafia świętego Józefa to parafia angielska, a nie polska, czyli nie pracował tam jako polski kapłan. Polska parafia w Reading prowadzona przez Polską Misję Katolicką nosi wezwanie Najświętszego Serca Pana Jezusa. Ksiądz Artur Strzępka, kanclerz Polskiej Misji Katolickiej w Anglii Walii, podkreśla w rozmowie z K I, że określenie, określanie księdza Glasa mianem polskiego egzorcysty nie odpowiada prawdzie. Nie należy też łączyć jego działalności z posługą polskiej misji. Kapłan nie odnosi się w żaden sposób do zarzutów wobec księdza Glasa, zwraca natomiast uwagę na pewien problem związany z jego działalnością w języku polskim po przejściu do diecezji angielskiej. Jak wyjaśnia ksiądz Artur Strzępka, przechodzenie polskich księży do diecezji angielskich zdarza się i nie jest niczym szczególnym, natomiast zasadniczo, choć są oczywiście sytuacje wyjątkowe, oznacza ono zakończenie posługi duszpasterskiej w języku polskim i dla Polaków, czyli kapłan, który idzie nauczać do angielskiej parafii, posługuje tylko w języku angielskim i nie ma konieczności, żeby posługiwał się językiem polskim, żeby nauczał w języku polskim. Ksiądz Artur Strzępka tak to wyjaśnia. Jeśli jestem pod jurysdykcją danego biskupa i w kraju, gdzie obowiązuje jakiś język, nie ma żadnych powodów, bym posługiwał w innym języku, zwłaszcza gdy istnieją tam specjalne duszpasterstwa przeznaczone do posługi w tym języku. No są duszpasterstwa w Anglii, w których to posługują polscy kapłani i posługują się językiem polskim. Zwraca uwagę, że duszpasterstwo w języku polskim powierzone jest przez Konferencję Biskupów Katolickich Anglii i Walii, Polskiej Misji Katolickiej, podobnie jak w przypadku innych istniejących duszpasterstw etnicznych misji włoskiej, francuskiej, brazylijskiej, hiszpańskiej i tak dalej. I ksiądz kanclerz wyjaśnia. Takie duszpasterstwo autoryzowane jest przez episkopaty i poszczególne diecezje. Ma swoich księży delegowanych tylko do tej pracy. W ramach naszej misji posługujemy po polsku, nie po angielsku, co nie znaczy, że okazjonalnie nie możemy odprawiać po angielsku mszy czy wyspowiadać kogoś, kto akurat o taką spowiedź poprosi.
Praca w danym języku wiąże się między innymi z faktem, że realizowana jest ona przez kapłana w podległości do ordynariusza. Jak zwraca uwagę ksiądz Strzępka, biskup nawet udzielając milczącej zgody na nauczanie w języku, którego nie zna, nie ma de facto wglądu w treść tego nauczania i kontroli nad nim. Czyli ksiądz Piotr Glas miał zgodę, że tak powiem, na nauczanie w języku angielskim, natomiast nikt nie kontrolował, ten tekst tak zdaje się udowadniać i tam tłumaczyć, jego nauczania w języku polskim i dlatego jest tutaj dużo różnych znaków zapytania. Ja wam tylko czytam to, co jest zamieszczone na portalu stacja siedem kropka p l dotyczących posługi księdza Piotra Glasa i tego wszystkiego, co się działo po tym, jak opuścił Towarzystwo Chrystusowe i po tym, kiedy przestał być egzorcystą. Nie wiemy kiedy de facto, w którym momencie, w którym roku przestał być egzorcystą. Tymczasem ksiądz Piotr Glas, ostatni fragment tego tekstu, rozwijał bardzo intensywną działalność w języku polskim wśród Polaków i za pośrednictwem internetu również w Polsce, czyli w duszpasterstwie, do którego oficjalnie nie był skierowany. Czyli ksiądz Piotr Glas, ktoś by powiedział, no robił więcej, no bo jeszcze ewangelizował w języku polskim, tak, ale jakby nie było kontroli nad tym. Nie wiem, jak to jest z kapłanami, znaczy wiem, ale nie wiem, jak, czy tak, czy tak było z księdzem Piotrem Glasem, ale kiedy występują w internecie, że tak powiem, to muszą mieć zgodę swojego przełożonego. Ja ostatnio, aha, zapraszam ojca, a pewnego, no pewnego zakonnika zaprosiłem, który będzie u nas w sierpniu, podejmie bardzo trudny temat. Nie chcę go na razie przedstawiać, to jest znany zakonnik, który od razu mi powiedział na początku, tak panie Przemku, ale muszę spytać swojego przełożonego, czy ja mogę w ogóle cokolwiek w internecie, na pana kanale, czy na jakimkolwiek innym powiedzieć. I mówi, dostanę tą zgodę, bo zazwyczaj dostajemy, ale muszę poinformować mojego przełożonego, że będę, że nauczał, że tak powiem, że przez internet, w internecie, że będzie ze mną rozmowa w internecie i tak dalej. No tu jest dużo zagadek, dużo znaków zapytania. Dlaczego o tym wam wszystkim dzisiaj mówię? Ponieważ ta sprawa związana z księdzem Piotrem Glasem będzie się jeszcze długo ciągnęła. Moim zdaniem yy, to będą lata, całe lata. W tym czasie wynikną kolejne, yy, nazwę to, przepraszam, tak bardzo prymitywnie, afery dotyczące różnych kapłanów, także znanych, yy, o których już od was dostaję różne informacje i te sprawy się będą pojawiały. Oczywiście nie należę do tych ludzi z kategorii sensacji, że będą teraz rzucali imionami, nazwiskami, kiedy ktoś mi coś tam przekazał, bo gdzieś ktoś tam coś słyszał, czyli na zasadzie zasłyszałem, to przekazuję. Wolę poinformować po wszystkich, jako jeden z ostatnich, niż jako pierwszy, który będzie durniem i komuś zrobi krzywdę. No życzę każdemu z nas, żebyśmy sobie nawzajem krzywdy nie robili.
Zapominając o prawdzie, czy też całej prawdy nie mówiąc, unikając prawdy, stawiając na przykład takie sformułowanie ja wierzę, że było tak i tak, ponad sformułowanie faktycznie było tak i tak. To znaczy moja opinia na temat tego czy innego człowieka może się kompletnie mijać ze stanem faktycznym. To, czy ten kapłan, ten świecki, ogólnie ten człowiek jest taki czy siaki, nie ma nic wspólnego z tym, jak ja go widzę. To, że ja nie wierzę w coś, że ktoś coś musiał zrobić albo czegoś nie zrobił, nie musi okazać się prawdą, bo powiadam, wiara to nieprawda, to znaczy w tym kontekście orzekania o kimś. To, że ja mam swoje zdanie na temat tego czy innego, to jest moje prywatne zdanie. To, że ja komuś wierzę, to jest moja sprawa, a prawda okazać się może zupełnie inna. Takie trudne kwestie. No właśnie w tej książce zatytułowanej Na rozdrożu analizuje i takie trudne pytania stawia już były sekretarz papieża Benedykta szesnastego, odpowiadając jednocześnie na pytanie, jaka jest przyszłość naszej wiary w kontekście kryzysu, który pojawił się w Kościele. Mówię nie kryzysu Kościoła, tylko kryzysu, który pojawił się w Kościele, bo jest to kryzys, który myślę, że każdy z was ma tego świadomość, wynika z kryzysu małżeństwa, to znaczy małżeństwo jako instytucja nie jest w kryzysie, tylko ci, którzy tworzą małżeństwa, są w kryzysie, czyli mąż i żona są w kryzysie, ponieważ byli w kryzysie, kiedy wchodzili w sakrament małżeństwa jako mężczyzna i jako kobieta. Rodzina jako wspólnota jest w kryzysie, a że Kościół, podobnie jak i każde społeczeństwo, każda wspólnota składa się z rodzin, to kiedy rodzina jest w kryzysie, to w kryzysie będzie i wspólnota Kościoła złożona z rodzin i członków rodzin, i będą w kryzysie kapłani, którzy przecież funkcjonują, wzrastają, że tak powiem, formują się w rodzinach, we wspólnotach konkretnych ludzi. Ludzi, którzy są w kryzysie, to znaczy w kryzysie jestem ja ze swoim, ze swoją wiarą, ze swoim sercem, w kryzysie jesteśmy my, w kryzysie jesteś ty. Czasami nam się wydaje, że jesteśmy już super wierzący, a się okazuje, że być może jesteśmy faryzeuszami, którzy znają prawo, natomiast no, ta wiara nie przeszła jeszcze u nas z poziomu rozumu do serca, bo to jest najdłuższa droga naszej wiary, kiedy to sercem przyjęta wiara prowadzi do osobistego spotkania z Chrystusem, czyli z prawdą. I kiedy spotykam się z Chrystusem, to już nie dyskutuję z prawdą, przyjmuję tę prawdę o sobie, czyli mam świadomość swoich słabości, to znaczy doświadczam ich I wtedy ktoś powie, no właśnie, czyli teraz ci Chrystus, że tak powiem, za przeproszeniem dowali, bo kiedy ujrzysz prawdę o sobie w kontekście obecności Chrystusa prawdy, który jest światłem i rozświetla wszelkie ciemności, czyli wszelkie kłamstwa, w których żyjemy, to doświadczysz takiego, że tak powiem, oświecenia i uświadomisz sobie, że jesteś w takim kryzysie słabości, że się załamiesz. Nie. Zobaczcie, że cała historia Kościoła zaczyna się na krzyżu, nie kończy się na krzyżu. Krzyż, zmartwychwstanie, w niebo wstąpienie, zesłanie Ducha Świętego, dzieje Kościoła. Wszystko zaczyna się na krzyżu, nie kończy się na krzyżu. Kiedy uświadamiamy sobie, będąc przy Chrystusie, który jest prawdą, że jesteśmy ludźmi słabymi, to bardzo często powinniśmy usłyszeć słowa, które od Chrystusa usłyszał święty Paweł i które są mottem tego naszego, waszego kanału. Wystarczy ci mojej łaski, Chrystus mówi mojej, czyli moich pomysłów, moich rozwiązań, ponieważ moc w słabości się doskonali. Czyli tam, gdzie jest ciemność, tam pojawi się światło i tam, gdzie jest światło, tam, gdzie jest prawda, to można dopiero wtedy robić porządki i robić to skutecznie, aby nie było już chaosu, ponieważ tam, gdzie jest diabeł, tam, gdzie jest, są jego zakusy, pokusy, tam jest zawsze chaos, duchowy chaos, moralny. Zobaczcie, że kiedy żyjemy w grzechu, jest chaos. Jesteśmy zniewoleni, wpadamy w grzechy, prawda, zaniedbujemy obowiązki, nie, nie wiem, nie przeczytamy książki, tylko siedzimy przy internecie i głupoty oglądamy. Mieliśmy tyle dobrych zobowiązań wobec samych siebie. Naprawdę chcemy być lepsi, a kiedy jesteśmy w grzechu, to jest chaos. Diabeł posługuje się chaosem, diabeł posługuje się kłamstwem, bo jest ojcem kłamstwa, dlatego Chrystus przychodzi do nas z prawdą, która bywa bolesna, ale przecież ona wyzwala. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Tylko, no właśnie, poznajcie najpierw prawdę. To jest wysiłek intelektualny, przyjęcia prawdy. Chrystus nie mówi, uwierzcie w prawdę, że a no, u, uwierzysz w prawdę, to będziesz wyzwolony. Nie, Chrystus mówi, poznacie prawdę, czyli pewne fakty na temat mnie samego, na temat ludzi Kościoła, na temat tego czy innego zjawiska, faktu, człowieka i tak dalej. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Tak, prawda jest wyzwalająca, bo wtedy możemy, uświadamiając sobie nasze słabości, w całości, tacy jacy jesteśmy, oddać się Chrystusowi i wtedy będziemy wiedzieli, co mamy zmieniać, bo rzeczywiście będziemy świadomi tego, że dużo zmienić musimy. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. Wszystkiego błogosławionego wam życzę. Do zobaczenia najpóźniej w niebie. Szczęść Boże!